Cześć, witajcie moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Na początku odcinka pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał, zostawić jakiegoś lajka, rzucić jakimś komentarzem, no i oczywiście zapraszam was do nas na Discorda. Moi drodzy, sezon się skończył, ja już po sezonie, tak można powiedzieć, się zacząłem relaksować. Zacząłem się relaksować, pojechałem do rodziny, trochę sobie tak wszystko poukładać w głowie. Więc też mnie nie było. Wróciłem, teraz jest, nagrywam to w niedzielę, jest niedziela. Moi drodzy, troszkę można powiedzieć się wydarzyło. No bo tak, po pierwsze mieliśmy środę. Mieliśmy środę i udało się zdobyć Scarlet Crash number 9. Jehu! Numer 9, także bardzo fajnie. Design taki chiński, także kiedy Chińczyki wejdą do gry, to na pewno będzie to pożądany Blankos. Zostawię go sobie chyba na każdej z postaci, może sprzedam jednego, no to zobaczymy, jak to zrobię. Dobra, dalej. Po środzie był w czwartek Gem Rush, moi drodzy. <laughs> Słuchajcie, z tym Gem Rushem miałem zrobić tak, że miałem nagrać całą tą procedurę do Gem Rusha i powiem wam tak, przygotowywałem się na początku, zrobiłem sobie screeny tam, jak naciskać po kolei te przyciski, przygotowywałem się do tego, żeby to naciskać po prostu. No i nacisnąłem nagrywanie, ale okazało się, że wcześniej wyłączyłem sobie tą nakładkę tego GeForce'a i tam jak się przesunie, to nie można po prostu już tego ekranu nagrywać. Ja tego nie zauważyłem później, no i nie udało mi się tego nagrać, jak to robię. A że robiłem to tylko z dwóch Dinobossów, czyli mam Chemical B Dino, nie mam tej najwyższej fuzji, czyli z 4 Blankosów, bo stwierdziłem, że jednak zrobię tą pośrodku. No i tak zostało. No ale postaram się nagrać po prostu ten Gem Rush. No następnym razem, jak pojawi się następny Gem Rush. Nagramy go i zostawimy, żeby po prostu każdy wiedział, jak w przyszłości to wygląda, co naciskać, jak to szybko zrobić, żeby mieć jeden z tam top numerków. No mi się udało tutaj zrobić numerek 15. Wydaje mi się, że całkiem dobrze, bo pojawił się problem, no tam niby na Discordzie oficjalnym pisali, że nie trzeba będzie resetować gry, czyli wystarczyło wyjść z deska, wejść w shelf, nacisnąć, powiedzmy, że mamy tu pojawiał się napis Gem Rush, naciskamy Gem Rush i robimy, ale ten napis się nie pojawiał, ja się po jakichś tam 20 sekundach kapłem, żeby no może zresetować grę. Zresetowałem grę, no i dopiero się ten przycisk pojawił, dlatego numerek jest dopiero 15. Ale mogły być osoby, które po prostu o tym wiedziały, że tą grę trzeba zresetować, tak? No ja tego nie wiedziałem, nie miałem takiego inside info.
Dlatego mam numer 15, moi drodzy. Ale i tak się z tego cieszę. Słuchajcie, co dalej, co dalej? No ważna informacja, mnie nie było przy komputerze, ja po prostu informację dowiedziałem się na telefonie. Co się wydarzyło? Otóż ogłosił Mythical na swoim oficjalnym koncie i też tego Johna Lindena, że zaczynają współpracę z Bored Ape Yacht Club, tak? Czyli z Yuga Labs, oni się tak nazywają? Tak, to są ci, którzy stworzyli po prostu ten Bored Ape Yacht Club, te NFT-ki, tak? Teraz pewnie wiele osób, no o czym on gada, kurde, no weź tam to wytłumacz. I teraz niektórzy z was może sobie przypominają, kiedy to było? 8 stycznia robiłem film na temat Fancy Bears Metaverse, tak? Że tam dostałem linka i przypadkowo całkowicie to było. Dostałem linka do tych miśków, był tam ten wyśmiewczy artykuł tutaj, wyśmiewali te miśki na Spider's Web, tak? Spider's Web <laughs> oczywiście. Wyśmiewali miśki, że to są, jak oni to nazwali, awatary za 2000 złotych polskich, tak? I śmiali się, że próbują wcisnąć ludzie. No ja wam tam powiedziałem, że gdybym ja się dowiedział o tym wcześniej, to bym kupił po prostu od razu za te pieniądze. Później niewiele więcej można było kupić, bo były za 2,5 tysiąca złotych, tak? Można było to później kupić. Ja to w sumie już potem to tak jakoś to olałem. Nie kupiłem w końcu tych miśków. Ale gdybym był, bo ja jestem taki, że no jak jednak na początku tego nie kupię, to potem się po prostu no, staram od tego odizolować i szukać czegoś innego, tak? Żeby nie wejść w to, jak to jest nazwane, tak zwane, każdy powinien to słowo znać, czyli FOMO, czyli Fear of Missing Out. To jest strach przed tym, co nas omija, czyli o Jezu, rośnie na wartości, no to my się boimy i my to musimy mieć, musimy to kupić. To jest wszędzie, to jest w NFT-kach, to jest w krypto, to jest w giełdzie, no wszędzie, nie? No choćby nawet macie FOMO na maseczkach, było FOMO, nie? Były maseczki na początku pandemii, FOMO podniosło tak cenę, bo ludzie się bali się, że jak nie kupią teraz, to potem cena będzie nie wiadomo jaka, albo znikną te maseczki, albo nie wiadomo co. Na tym to polega. No i teraz tak, patrzcie tutaj, ja na tym filmie powinno to słychać.
Znienawidzone przez internautów. No ogólnie jakbym zobaczył taki artykuł przez kogoś napisany, to powiem wam, mam odłożone tam jakąś część właśnie na takie ryzykowne NFT-ki. <laughs> Powiem wam, pierwsze co bym zrobił, to poszedłbym i kupiłbym tego NFT-ka.
No i widzicie, ja tu powiedziałem, że jakby miał odłożone tam, prawda, w sensie mam odłożone te pieniądze na ryzykowne, bo to mówimy, to jest ryzykowne. No kupujemy jednak awatar który jest tam podpięty pod ten blockchain tam i tak dalej, nie? Więc no to jednak jest ryzykowna inwestycja, trzeba o tym pamiętać, no ale ja mam na takie właśnie ryzykowne odłożone, żeby sobie tam gdzieś czasem od czasu do czasu rzucić. I teraz patrzcie, to jest prawie że dokładnie to, co te Bored Ape Yacht Club. Tam było może trochę więcej benefitów, chociaż tu też tam jakaś loteria Ferrari można mieć, potem będzie ten metaverse i tak dalej, i tak dalej. Cena tych miśków na ten moment to jest tu gościu, który zrobił bid za 0,55, powiedzmy, że tego wybierzmy, to jest 1600 dolarów, tak? 1600 dolarów. Jakbyśmy sobie wzięli tutaj kalkulator, czekajcie. Dolar pewnie teraz spadł do 4,30, nie sprawdzałem tego nawet, ale tak obliczymy 0,56 razy 4,3 równa się. Czekajcie, bo coś źle zrobiłem. 0. Aha, bo ja sobie, ale ze mnie jest łeb. Momencik. 1614 <laughs> razy 4,3 równa się. No to 7000 złotych macie. Czyli od tego czasu, tam był 8 styczeń, tak? No to mamy razy 3, tak? Dobrze mówię? No plus minus razy 3, no. Może być nawet więcej. I też tutaj zależało od tego, jaki tam misiek wam się trafił, bo mógł się wam trafić jakiś tam bardziej ten rare, czyli to by były dużo większe, dużo większe pieniążki. Ale zostawmy to na bok i teraz pokazałem wam te awatary, o których wcześniej mówiłem. I teraz sobie sprawdzamy na OpenSea i wchodzimy w ranking i sprawdzamy, czym są te małpki, tak? Wyskakują nam one na pierwszym miejscu. Na pierwszym miejscu. Floor price 98 Ether. No moi drodzy, no i dlatego tu w tym momencie, jak pojawiła się ta informacja, o współpracy, tak naprawdę nie wiadomo, jak ta współpraca będzie wyglądać. Tu kompletnie nic nie wiadomo, co będzie się działo. Do tego tam trochę jest pomyłka, bo na oficjalnym filmie nie ma tego Blankosa, Billy Bonesa, którego ja dalej trzymam, nie ma go, ale jest on tam w jakimś innym screenie, który gdzieś tam wyciekł pomiędzy i on może być, po prostu oni może stwierdzili, że później będą chcieli tą informację dać, ale że to wyciekło, no to po prostu Mythical tutaj już o tym powiedział w tym momencie, nie? A może tam się dowiemy o tej kolaboracji później, kiedy już ten metaverse się pojawi. Możecie sobie zobaczyć tutaj na Bored Ape Yacht Club na tym Twitterze albo tu u Yuga Labs i po prostu sobie tam zobaczyć ten trailer, na czym to polega, że to będzie metaverse. Jeśli faktycznie Blankosy będą tutaj będą mieć jakąś możliwość do wstępu do tego metaversu, no to będzie można sobie z tym Blankosem przejść po prostu do innej gry, tak? Czyli będzie można sobie go przenieść do innej gry. Do gry, w której większość tych Blankosów to jest floor jakieś tam 7-8 Ethereum, to najniższe, jaki można kupić z tych. Możemy wejść Blankosem, który nawet jeszcze nie ma ceny nawet Ethereum. Znaczy w sumie nie wiemy, jaki to będzie, no bo może to nie być ten Billy Bones. Powiedzmy, że to jest ten Billy Bones, który nawet jeszcze nie osiągnął cen Ethereum. Czyli jest jakieś tam prawdopodobieństwo, że tą cenę powinien mieć dużo, dużo wyższą, tak? Więc to trzeba mieć na uwadze. No teraz sobie wiadomo, że tam możecie wygooglować, możecie sobie posprawdzać te rzeczy, tak? I teraz, co to wszystko spowodowało? Moi drodzy, spowodowało to bardzo, bardzo dużą sprzedaż w tym momencie, jak wyszła ta informacja i też dużo wcześniej, bo ten screen dużo wcześniej wyciekł, także już zaczęli tam skupować, ale jak już wyszła ta informacja o tym, to bardzo szybko zaczęły zostawać z blankosów po prostu skupowane blankosy, które już były stransferowane na OpenSea, tak? Bo ta suma, ja z tego co patrzyłem, było 666 blankosów, podwoiła się od tej wczorajszej informacji, tak? Czyli patrzcie, od początku OpenSea powoli ludzie wrzucali, wrzucali, wrzucali tutaj na OpenSea, robili jakieś oferty, a w ciągu jednego dnia podwoiła się ta ilość, czyli ludzie z marketu naszego stąd wypompowali na OpenSea, bo tu stworzył się tak duży wolumen i taki wielki skup, że bardziej się opłacało to wszystko od razu tu im przerzucać i żeby ci ludzie, którzy wpadli w to FOMO, wykupywali te blankosy po chorych cenach. I tu, moi drodzy, trafiliśmy u nas <laughs> jeden tutaj użytkownik Discorda, moi drodzy, udało mu się sprzedać, miał ustawioną sprzedaż Bossa Dino za ponad 1 Ethereum, moi drodzy. Także udało mu się sprzedać Bossa Dino za ponad 1 Ethereum. Inne Billy Bonesy, to wszystko, to dużo osób tutaj trafiło w taki moment, że sprzedali za powyżej nawet 1000 dolarów te Billy Bonesy, tam pewnie jakiś Space Guild, no trzeba by było to przepatrzyć, ale dużo tych po prostu blankosów zostało <laughs> sprzedanych w momencie tego FOMO, kiedy ludzie nawet nie znając gry, nie wiedząc, widzieli i po prostu widzieli, że schodzą te blankosy, to zaczęli po prostu je szybko skupować, żeby ktoś inny ich nie ukradł. Jednak nie znali mechaniki gry, tego co my znamy, to co my wiemy, że my możemy sobie dalej Przetransferować z Mythicalu znowu na OpenSea, dopóki nasze supply na Mythicalu się nie wyczerpie, tak? Tego ci, którzy tutaj wpadli w to FOMO, nie wiedzieli. Dlatego słuchajcie, my jesteśmy, tak jak to powtarzam, my jesteśmy przed nimi wszystkimi. Pamiętajcie, oni dopiero teraz, ci, którzy są, to są naprawdę grube ryby. Oni może zaczną się teraz interesować tymi blankosami. Może się zaczną interesować, ale my dalej jesteśmy przed nimi wszystkimi, tak? Słuchajcie, moi drodzy, w środę zaczyna się ten Brawl, czyli ten nowy Battle Royale, tak? Testujemy go, gramy, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Przygotowujemy się oczywiście tą grą do najbliższych party passów, żeby zdobywać nasze ukochane blankosy. I no i co? No i żeby oczywiście, pamiętajcie tutaj, cierpliwością, tak jak widzicie, on wystawił, zrobił sobie wystawienie na to ponad jeden Ethereum, zostawił to i czekał, czekał, czekał. No i mu się udało, udało mu się, skupiło mu to FOMO tego bossa, jest naprawdę bardzo zarobiony. Ja się z tego bardzo cieszę, bardzo kibicuję takim osobom, żeby im się udawało. Także cierpliwością i pracą ludzie się bogacą. Pamiętajcie o tym. No i co, moi drodzy? Widzimy się niebawem.